Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa Drahtina na E B R-ze sto pięć. Mapa Studzianki, bitwa spotkaniowa, losowanie na topce. Tak. I w sumie, w sumie, w sumie to wszystko. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. <laughs> Okej, okej. Jednak jest, widzę, szybki rajd na górkę. O słynną górkę na Studziankach, znaczy wzniesienie. Ja nie wiem, to, to te wzniesienie to powinni przenieść pod Grunwald. Tam by się bardziej przydało. No, bliskie spotkanie trzeciego stopnia z E B R-em sto pięć drużyny przeciwnej. No i tak taran i to wszystko inne, także to, to było ciekawe, to było ciekawe. Teraz niszczenie murków mm, ostatnim pociskiem w magazynku. No ale nie wiem, czy jest sens niszczyć te murki, bo amunicji nie jest zbyt wiele na tym E B R-ze. Ale z drugiej strony, jeżeli chcemy sobie postrzelać do czegoś od boku, z tego miejsca, to jakieś murki muszą być poniszczone albo przez nas, albo przez przeciwników. W tym momencie jednak nasz bohater wykorzystuje dziury poczynione przez siebie. Udes jeszcze się pojawił. No na niego to pełny magazynek by się przydał. Więc trzeba będzie powalczyć o prymat na pewno w tym miejscu, zyhacz-, wyhaczyć stąd tego Udesa. No ale wróg bardzo mocno atakuje tą flanką. No tak, gąska. E B R jest na tyle niski, że może szybko się schować w zagłębienie terenu. No i ogólnie jest szybki, więc to na pewno na plus. Na plus jest również to, że artyleria w tej chwili nie interesuje się tym rejonem. O, dopiero teraz w sumie się nasz bohater zaświecił. To dziwne, prawdę mówiąc. Myślałem, że wcześniej, wcześniej zostanie wyspotowany. No i jest wreszcie artyleria. Myślałem, że w ogóle jest na pierwszym spocie. Tak strzelając sobie do tych czołgów ciężkich, ale widocznie te punkty spotowania na czołgach przeciwników były jakoś pozasłaniane. Również punkty odbioru fal mózgowych naszego bohatera też zostały zasłonięte. Znaczy, czego? Fal czego? Okej, okej, to już poleciałem całkiem po bandzie. No ja bym jednak spróbował zdjąć tego Udesa. Tutaj wrogiego Ebera już nie ma, został tylko Udes. Jeżeli byś tak zmówić ze wszystkimi i z S T B-kiem i przypuszować tego Udesa, to byłoby na pewno coś. Na pełnej prędkości na pewno można to zrobić. Ten Udes jest zajęty czymś, nie wiadomo czym, powrotem do garażu w tym momencie i jest przestrzeń otwarta dla naszego bohatera.
Czy jest tam gdzieś S T B K? Ale co to tam za przeciwnik? Kampiący S T B K. No, o nie, tu jest E cztery, tu jest E cztery. Nawet nasz bohater nie strzela. Bo po co? Po co? Zresztą hajki są załadowane. Bez sensu strzelać E cztery z hajeków. No i murki, murki, wszędzie murki, a my mamy haeki. Zresztą te murki są zbyt duże. Komora silnika może gdzieś tam. Może tak, może nie. Nie, jest jednak przeładowanie na zwykłe pociski, ale ten jak na złość ustawił się, ustawił się frontem do nas. O, tu jest piękny cel. E B R. Drahtinn się nie świeci. Mimo że ma żarówkę, nie? Także to jest dziwne, to jest dziwne, ale stoi w tylu krzakach naraz, w dziesięciu. Nie wiem, jak to możliwe stać w dziesięciu krzakach naraz, ale Drahtinn to potrafi. Drahtinn to potrafi. Wykryty fosz. I, i, i gdzieś tutaj E cztery, gdzieś coś innego. Gąska, pięknie zatrzymany przeciwnik. Jest jeszcze ten E B R. Uwaga, uwaga, teraz skupia się nasz bohater na, na spotowaniu. Może ktoś tego fosza jeszcze przyklepie. Chociaż myślę, że można podjechać bliżej. Tam jest też takie zagłębienie terenu, bardziej przy linii. I z tamtego miejsca można, można, no chociaż niekoniecznie. To jest bezpieczniejszy wariant. Pod. O właśnie, jeszcze czwórka jest. A tutaj się zabłąkało. Co tutaj się zabłąkało? W Z. W Z pacyfikuje nam te pięćdziesiąt cztery E jeden. Nie możemy na to pozwolić. Musimy się W Z-tą zająć. Nie możemy pozwolić, żeby nasz T pięćdziesiąt cztery E jeden zginął śmiercią bezsensowną. No i zginie chyba. No trudno. Nie, pozwalamy. Niech, niech ginie, niech ginie. Ma jeszcze wsparcie E siedemdziesiąt pięć, więc w razie czego ta W Z powinna i tak zginąć. No, kosztem naszego, ale nie. Dało się przetrwać. T pięćdziesiąt cztery E jeden gdzieś tam teraz do krzaczka może podjedzie. O, właśnie o tym miejscu mówiłem wcześniej, że można podjechać, spróbować, e, grać, zasłaniać się przed foszem i od razu spotować na przykład E cztery i S T B K, jeżeli byłby w pobliżu. Nie ma S T B K, jest za to tańczący cały czas tutaj po bandzie, na bandzie. E, nasz bohater, tutaj coś tam płonie, płonie stodoła, nie, to stodoła, nie, to pole, to nawet nie pole, to nie wiem, piasek płonie, napalm jakiś rzucili, dziwne, nie?
Trawa płonie. No, nawet nie trawa, tam trawy nie ma. <laughs> Czwórka na pewno nie płonie, tylko może płonie z pożądania, żeby tak Drahtinn wyjechał nubsko, ale Drahtinn to nie, nie. Ostrożnie. Widocznie, ewidentnie nasz bohater boi się tej E cztery. Zresztą wiadomo, ta E cztery ma go na hita. Więc nie ma żadnego manewru takiego, który by ustrzegł przed szybkim pociskiem od E cztery. Czy jest, no, szczęście nuba, ym, co tam jeszcze, koła kołowca, tak, tego typu rzeczy, albo nubstwo strzelającego. Także to są takie perki, które przydają się w takich momentach. Nasz bohater jednak się przestraszył. Strach trochę wszystkich. E cztery mamy tutaj przecież. No ale dobra, po garbach dalej trzeba pojechać, może coś wyspotować właśnie. Posza na przykład. Ten Eber jeszcze żyje wrogi, no proszę. Ciśnij, aby podziękować. Nie naciskaj, nie naciskaj, to jest na pewno, to jest na pewno jakiś podstęp. Tak samo uciekająca artyleria jest podstępem. jedenaście dziewięć nie jest źle, ale troszeczkę aktywności, wykonanie naszego bohatera by się przydała. Trochę aktywność większa. Zwłaszcza wyjęcie tego E B R-a byłoby kluczem, bo otworzyłoby drogę do środka mapy dla naszego bohatera. Można po niego pojechać. Ja bym po niego pojechał w tym momencie. On, on powinien już być martwy. Ten E B R cały czas bruździ. No, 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 Drahtinie, Drahtinie, rób coś. Rób coś, bo widzowie i adept się nudzą. No taki dynamiczny początek na początku, a później początek był początkiem końca. Tak, jedna pestka i to tak troszeczkę nubsko strzelona, bo z miejsca i to mogło kosztować naprawdę wiele naszego bohatera, ale ostatecznie E cztery spłynęła. I teraz, teraz słabszy okres gry naszego bohatera, można powiedzieć. No, za dużo słów, słowa bohater używam w tym momencie. Bo teraz to tak właśnie było antybohatersko troszeczkę.
Krzaków dużo, chowanie się w krzakach, kombinatorstwo i utrata szans. Utrata szans na lepszy wynik. O ile w pierwszej fazie bitwy to nasz bohater grał pierwsze skrzypce, to teraz był w drugiej fazie statystą. Tak, statystą. Takim paziem. <laughs> Okej. Um, ale nie paziem na, pa, pazie na gazie, czy pazie, pazie na fali, tylko paziem paziem. Um, dobra. No i mam nadzieję, że teraz zmażę swoją hańbę. W końcu nie jest paziem, tylko knagą. No ale tu widzę, tu też tak troszeczkę tak, no, no tak trochę byle jak. No ale ostatecznie jakoś się udało. Przejdźmy do wyników końcowych. Good play. Że co? Że co? Dobra, tego nie było. Że co? Good play? Że co? Bez przesady. Padła, padła masterka, medal wsparcia i zwiadowca. A! Zwiadowca. pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt jeden obrażeń. Ładnie, ładnie. Ale W G tego nie doceniało, nie doceniło. tysiąc dwieście osiemdziesiąt sześć expa. Dlaczego? Bo tylko dwa fragi? Nie, to nie tylko fragi. Coś na pewno było nie tak. Może asysta słaba. trzy tysiące dziewięćset. No, asysta jest w porządku, no. Chyba po prostu styl się nie podobał Wargamingowi. I dystans słaby. Także tu trochę tak coś, coś, coś nie tak. Tutaj troszeczkę jest, tutaj. Powyżej trzystu metrów damage robiony. I to też często nie po własnym spocie ten damage tu, nawet jak był grany na blisko. To jest ta właśnie druga faza bitwy. I dlatego ten exp jest ucięty. Taka jest moja opinia. Oczywiście możecie się z nią nie zgodzić, ale również możecie się nie zgodzić z tym good play. Albo możecie się zgodzić. W każdym razie bitwa jak bitwa. Fajnie było zobaczyć studzianki. Także zawsze jakaś odmiana. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.